Współzależny odcinek dwudziesty piąty. Już ponad pół roku staram się tutaj przekazywać treści związane z naszą codziennością, z tym, co może poprawić nam jakość życia, poszczególne elementy, które się na to budują i sprawiają, że życie staje się po prostu łatwiejsze, przyjemniejsze, szczęśliwsze. Zdecydowanie jest to w dużej mierze historia, która jest moją historią, która sprawiła, że świat wokół mnie po prostu zaczął nabierać innych barw. Droga, którą przeszedłem w rozwoju, w postrzeganiu tej codzienności w taki sposób bardzo świadomy, coraz bardziej świadomy, jest dla mnie niesamowitą przygodą, z którą po prostu chętnie się dzielę, bo, bo wiem, że każdy z nas może mieć życie spełnione, życie dobre, życie, w którym czuje się i spędza czas sam ze sobą też często, ale i z innymi w sposób, który sprawia dużo przyjemności. Właśnie, spędzanie czasu też z innymi jest bardzo ważnym elementem naszego życia. To są relacje, które budujemy od samego początku procesu komunikacji z daną osobą, kiedy kogoś spotykamy. Prawdopodobnie odnajdujecie czasem takie historie też w sobie, kiedy spotykacie drugą osobę i widzicie, że jest taka energia pozytywna, jest taki vibe, który przyciąga do tej, do tej osoby, że chce się z nią być, chce się z jej słuchać, chce się z nią porozmawiać, chce jej się opowiedzieć też swoje historie w większym, mniejszym stopniu, otworzyć się przed taką osobą. To jest bardzo dobre, jeżeli chodzi o ten pierwszy kontakt. Jeżeli czujemy, że to jest dobre, że to jest dla nas osoba pozytywna, w jakimś takim stopniu możemy ją tak nazwać, dla nas, no to wtedy ten kontakt, ta komunikacja zaczyna nabierać też innego kształtu. Od razu zaczynamy, czujemy większą swobodę przy takiej osobie i jest to świetna podstawa do tego, żebyśmy z czasem mogli tą naszą relację budować w sposób, w którym oboje z niej będziemy czerpać pewną wartość i to, co uważam w ogóle za najpiękniejsze, myślę, w życiu i w kontaktach między, między osobami, to jest pozostawienie po spotkaniu ze sobą w drugim człowieku poczucia dobrze spędzonego czasu, wartości, którą jakąś uzyskał z tego czasu, w którym się razem spotkaliśmy, mogliśmy porozmawiać, bo po cóż spędzać czas, jeżeli tej wartości nie, nie otrzymujemy, jeżeli tego nie czujemy, tego nie otrzymujemy. To jest z pewnością czas, w którym moglibyśmy wykorzystać inaczej i nasz budować, powiedzmy, nasz ten moment, tą relację w sposób zupełnie, zupełnie innym. osiemdziesiąt pięć procent sukcesów życiowych na jakiejkolwiek dziedzinie według Carnegie Institute of Technology, według ich badań, to są relacje. osiemdziesiąt pięć procent sukcesów życiowych, za tyle aż odpowiadają relacje w naszym poczuciu szczęścia, zadowolenia, poczuciu sukcesu w naszym życiu. To jest liczba, która nie jest oczywiście stuprocentowa, ale osiemdziesiąt pięć procent jest to niesamowity, niesamowity wskaźnik, który nam pokazuje, jak ważne relacje są w życiu. Pomagają z pewnością budować wokół nas poczucie otoczenia, które jest dla nas dobre, które jest dla nas wspierające. Z pewnością mają bezcenną wartość dla tego, jak możemy to życie nasze postrzegać. Budzą czy tworzą pewną nić, która z ludźmi nas trzyma, z którymi buduje lojalność, która jest też dobrym takim odbiciem, odzwierciedleniem na później budowania kolejnych kontaktów, bo bardzo często w takiej bliskiej relacji możemy się odwołać do naszych przyjaciół, do ludzi, od których czerpiemy coś dobrego. Jest to dla nas takie wewnętrzne nawet wsparcie, aby takie mechanizmy uruchamiać, żeby je tworzyć, musimy też od siebie coś dać, bo dobre relacje budujemy nie na zasadach brania, ale na zasadach dawania. Pierwszą rzeczą, którą możemy zrobić przy dobrych, budowaniu dobrych relacji, to jest przede wszystkim zainteresowanie drugą osobą. Jeżeli mówimy o tym czasie, który ma być dla nas dobry, który spędziliśmy wartościowo, to ten czas nie ma wcale polegać na tym, że my opowiemy to, co nas boli, wyrzucimy to, co chcielibyśmy przekazać. Relacje budujemy poprzez empatyczne słuchanie, o tą otwartość na drugiego człowieka. Tak naprawdę najlepszym takim podsumowaniem jest po prostu zainteresowanie drugim człowiekiem. Kiedy spędzamy razem czas, kiedy jesteśmy ze sobą, to to, w jaki sposób ze sobą rozmawiamy, w jaki sposób siebie słuchamy przede wszystkim, czy jesteśmy w stanie zrozumieć punkt widzenia danej osoby i starać się do tego odnieść i zrozumieć tą osobę, jest sprawą kluczową przy nawiązywaniu dobrej i trwałej relacji, tej właśnie relacji wartościowej. Jeżeli będziemy traktowali to na zasadach własnego uzewnętrznienia, powiedzmy, rzeczy, historii, którą, którą mamy opowiedzieć, kiedy będziemy chcieli mówić, opowiadać, nie bacząc w ogóle na to, czy druga osoba jest w stanie, ma ochotę i jest w ogóle otwarta na to, żeby to przyjąć i, i nas zrozumieć dookoła.
tego, co, co jej po prostu opowiadamy, jest rzeczą kluczową przy tym procesie zrozumienia i komunikacji. Zainteresowanie drugim człowiekiem to jest kluczowa rzecz, którą powinniśmy założyć przy, przy drugim, przy kontakcie z drugą osobą. To jest coś, na czym możemy budować. Z tego zrozumienia przede wszystkim, starania się zrozumienia, budzi się też zaufanie drugiej osoby, drugiej strony do nas. Budzi się też poczucie tego, że my w danej chwili jesteśmy dla kogoś ważni, jesteśmy istotni i taka perspektywa buduje po prostu zaufanie. Zaufanie, które oczywiście z czasem zaczyna procentować, z czasem też zaczyna się pogłębiać, kiedy musimy w codziennej relacji, komunikacji być ze sobą otwarci. Otwarci do słuchania, bo tak naprawdę sposób, w jaki się komunikujemy, jak ja, nawet sposób niewerbalny, który odbieramy komunikaty, czy my je przekazujemy, on stanowi podstawę też komunikacji. To, co mówimy, ponoć ma znaczenie tylko w dziesięciu procentach. W dziewięćdziesięciu procentach to jest nasze właśnie zaangażowanie, nasz sposób mówienia, jak my pokazujemy na zewnątrz światu, w jaki sposób odbieramy też drugą osobę. Zobaczcie, że ta umiejętność słuchania, umiejętność dostrzegania drugiego człowieka w tym, co w komunikacji, w tym spotkaniu jest na tyle istotna, że bez niej nie będziemy mogli zrozumieć stanowiska drugiej osoby. Nie będziemy mogli zrozumieć, w jaki sposób ta osoba myśli, w jaki sposób ta osoba przekazuje swój komunikat, dlaczego pewne rzeczy, o których ona opowiada, są dla niej takie ważne. I jeżeli podejdziemy do tego z własnej perspektywy, z własnego, z własnego percepcji postrzegania świata czy, czy, czy danego problemu, to będzie nam trudno móc nawiązać tą relację, czy, czy w sposób rozmowy, komunikacji, w którym będziemy w pełni zaangażowani. W takiej sytuacji, jeżeli nie mamy tej otwartości do, do słuchania, do, do tego drugiego człowieka, to my budujemy swój świat. My to, co on zaczyna mówić, zaczynamy bardzo szybko w naszej głowie przekładać na swoje myślenie, budujemy już odpowiedź, przestajemy słuchać tej osoby. Więc znowu jesteśmy ze sobą, znowu jesteśmy w sobie i znowu skupiamy tą uwagę po prostu na sobie. Jeżeli zaczynasz w rozmowie w czasie wypowiedzi drugiej osoby już budować swoją odpowiedź, to ty już nie słuchasz. To ty jesteś znowu ze sobą, nie jesteś już z tą osobą. Trudno budować relacje, trudno budować dobrą rozmowę, jeżeli jesteśmy z osobą, a nie z kimś, z kim rozmawiamy. A więc to, co jest ważne dla drugiego człowieka powinno być ważne w tej chwili też dla nas, tak, żebyśmy mogli tą rozmowę prowadzić, zacząć budować relacje na naszym spotkaniu w sposób świadomy, w sposób uważny, w sposób, który daje poczucie prawdziwego też zainteresowania drugą, drugą osobą. Istotą przy, przy naszych tych początkach budowania relacji z całą pewnością jest entuzjazm. Entuzjazm, z jakim podchodzimy do danego spotkania, entuzjazm, z jakim znajdujemy się w danym otoczeniu, entuzjazm, jaki pokazujemy na zewnątrz osobie, która, z którą się widzimy, z którą rozmawiamy. Dajcie, dajcie mi znać, jak to, jak to jest, kiedy, czy macie takie swoje własne doświadczenie z ludźmi, którzy wchodzą w pomieszczenie z uśmiechem, z radością, wnoszą dobrą energię, a tymi samymi nawet osobami, które mogą wejść w momencie, w którym coś im się nie układa, kiedy ta energia nie jest najlepsza. Nigdy nie zapomnę słów mojej mamy, która powtarzała mi zawsze, że jak wchodzisz do domu, zostaw wszystko na zewnątrz. Strzep każdy, nie wiem, żal, rozgoryczenie, złość, jaką nawet posiadasz na sytuację, która spotkała cię wcześniej, po prostu się uśmiechnij. Uśmiechnij się i wejdź do domu z uśmiechem. Postarajcie się taki eksperyment przeprowadzić u siebie. Czasami wracamy do domu z jakimś bagażem rzeczy, które nosimy z pracy, z jakichś wydarzeń, z samochodu nawet, z, z, ze środków komunikacji miejskiej, gdzie jedziemy, gdzie mamy jakieś zdarzenie, które wcale nam się nie podobało. I potrafimy przynieść to do domu. Tamta sytuacja, która się gdzieś wydarzyła, sprawia, że my przynosimy tą energię do domu. I wchodzimy i zaczyna nam wszystko przeszkadzać, tak? Zaczyna nam przeszkadzać kapeć pozostawiony na wejściu, czy, czy nie wiem, jakaś, jakaś rzecz, niepodlane kwiaty, cokolwiek, tak? Dostrzegamy frustrację dookoła nas, a kiedy będziemy mogli to zostawić, kiedy będziemy mogli wejść do domu z uśmiechem, kiedy będziemy mogli wejść z taką dobrą, pozytywną energią, to jak mocno to się przekłada na to, co jest w domu, co zastajemy w domu, na osoby, które tutaj są, do których możemy się zwrócić z uśmiechem. Uśmiech rodzi uśmiech. To jest najlepsza broń zawsze w sytuacjach, które są czasami nie, niezrozumiałe. A więc entuzjazm taki, radość, którą okazujemy na zewnątrz, to są po prostu rzeczy, którymi, jeżeli nimi emanujemy, to ten pierwszy kontakt do tego nawiązania relacji jest po prostu bardzo ważny. Traktuj siebie tak, jak chciałby być traktowany przez innych ludzi. Większość religii na świecie, które, które funkcjonują, gdzieś zawierają takie przesłanie. I one są Niezależnie od tego, jaką tam religię kto wyznaje, ale samo w sobie ma to ogromny sens. Traktuj siebie tak, jak chciałbyś być traktowany przez inne osoby. Jak często o tym myślimy? Jak często chcemy wyrzucić tak naprawdę tą swoją własną frustrację, złość spowodowaną zupełnie nie innych i nie innych osób. A możemy to zupełnie odwrócić. Jeżeli jesteśmy tego świadomi, jeżeli się tego zastanowimy, jeżeli faktycznie jest taki moment, że jest nam bardzo, bardzo, nie wiem, trudno stłamsić, nosimy coś w sobie, taką złość, taką jakąś frustrację, przejdźmy się dwa razy dookoła bloku. Przejdźmy się dookoła gdzieś wokół osiedla naszego. Zróbmy sobie małą rundkę, żeby wejść do domu w takim miejscu, w taki sposób po prostu pozytywnie nastawiony. Nic nie wpływa lepiej na endorfiny, czyli nasze szczęśliwe hormony, które się wyzwalają w nas, jak ruch, jak jakakolwiek aktywność. I czasami jest też tak powiedziane, że jak chcesz się pozłościć, tak masz te, daj sobie dziesięć minut, poddychaj głęboko, oddech jest w ogóle rewelacyjny na, na, na budowanie tego, natomiast to nie jest dzisiaj o tym, ale bardziej chciałem przekazać, żeby ten entuzjazm, ten uśmiech, ta radość w nas, my możemy sami o nią zadbać, nawet w sytuacjach dla nas tak zwanych, powiedzmy, krytycznych, czyli w tych, w których ta energia w nas nie jest dobra. I, i zadbajmy o to, zadbajmy o to, bo to jest ta energia, która wpływa na ten pozytywny odbiór nas. I jeżeli dalej skupimy się na tym, że mamy ten moment, w którym bardzo chcemy opowiedzieć o tym, co nas spotkało, podzielmy się też tym, po co nosić to w sobie, ale też nie wchodźmy z tym od razu do domu, wchodząc i mówiąc, czy do domu, do biura, do spotkania, tak, mówiąc w sposób nieco mnie tragicznego spotkało. Nie wiemy, jak druga osoba, jaka, jaki ma dzień, jaką, jaki ma moment nawet w tym dniu. I bądźmy uważni po prostu na, na drugą osobę. Na pewno znajdzie się też czas, żebyśmy mogli się podzielić tym, co, co nas spotkało, jeżeli poczujemy taką potrzebę, jeżeli nie opanujemy tego, tego w sobie. Ale dostrzegajmy tego drugiego człowieka i też jego potrzebę w danej chwili, która, która jest być może on też chce być po prostu chwilę sam, chce sobie trochę pomilczeć, tak? Nie narzucajmy tej, tej ekspresji naszej, która jest gdzieś taką potrzebę, tak, wyrzucenia tego. Tajemnica relacji tkwi właśnie w zrozumieniu drugiego człowieka w danej chwili. Jeżeli chcemy budować takie relacje, to musimy się interesować po prostu ludźmi. Musimy z siebie coś dać, musimy ofiarować im naszą uważność na to, co mówią. I jeżeli na tym poziomie złapiemy ten moment obcowania z drugą osobą. Jest oczywiście wiele innych aspektów dotyczących relacji. Ja mam dwadzieścia minut, tak założyłem na ich przekazywanie. Sądzę, że to będzie temat, który się tutaj będzie pojawiał więcej. Będę starał się to bardziej rozłożyć. Tajemnica dobrych relacji polega też na tym, że kiedy rozumiemy drugą osobę, kiedy z nią jesteśmy, to w znacznie krótszym okresie czasu będziemy poprzez nasze zbudowanie już zaufanie z nimi, będziemy mogli czuć tą radość, moc wsparcia w momentach, kiedy potrzebujemy tego <clears throat> jakiegoś pozytywnego przekazu. To jest zupełnie naturalne, że wraz z poprawą tych relacji, z dobrym czuciem się z drugą osobą, to zaufanie wzrasta, a jest to waluta, która jest niesamowicie cenna, wręcz uważam bezcenna w naszym życiu. I są osoby, które nie potrzebują tak dużo relacji, nie potrzebują tak bliskiego przywiązania się do, do drugiej osoby. To też trzeba zrozumieć. To, że ktoś chce być czasem sam, że potrzebuje więcej czasu dla siebie, to też jest sytuacja, którą jeżeli spojrzymy z perspektywy tej drugiej osoby na nią, to jesteśmy w stanie zrozumieć. Jak zrozumiemy, to te nasze oczekiwania się zmniejszają. Jeżeli zmniejszają się nasze oczekiwania, to ich nie posiadamy tak w stosunku takim, który chcielibyśmy narzucić tylko swoje, ale zrozumiemy drugą osobę, to nie mamy rozczarowań. I to jest nieprawdopodobne, jak łatwo, fajnie, przyjemnie się żyje, kiedy człowiek w życiu nie ma rozczarowań. Po prostu przyjmuje życie takie jest, przyjmuje je zgodnie ze sobą. Tutaj Krystyna patrzy, że każdy, pisze, że każdy ma swój profil osobowości. Tak, i z pewnością w tym, o czym będę opowiadał o relacjach, dojdę też do tego. Zrozumieć drugą osobę zgodnie z ich profilem osobowościowym, zgodnie z ich potrzebami, jest podstawą tak naprawdę zrozumienia i budowania trwałej, dobrej relacji, w której każdy czuje się dobrze. I to jest właśnie istota też współzależności. Szanowanie siebie, dbanie o siebie, ale też zauważanie drugiej osoby. I w takiej synergii można naprawdę osiągać bardzo dużo i czuć się po prostu fantastycznie. Tego wszystkim Wam życzę na ten tydzień. Do zobaczenia w kolejny poniedziałek.